My jako organizacja pozarządowa działamy w obszarach pomocniczych, samorzeczniczych i strażniczych.
KlubŚwiadomejMłodzieży, każdy, kto do nas praktycznie przychodzi, ma, ma niestety jest po przejściach związanych z przemocą rówieśniczą.
Mam przyjemność współtworzyć społeczne pogotowie interwencyjne, które na co dzień społecznie działa na rzecz poprawy jakości życia osób z niepełnosprawnościami.
Prowadzimy wspólnie z koleżanką przy Fundacji Klub Świadomego Rodzica.
Wspieramy osoby z zespołem Tourette'a i ich bliskich w codziennym życiu, w codzienności. Pomagamy przejść przez proces diagnozy.
Zajmujemy się dziećmi i młodzieżą i młodymi dorosłymi osobami, które chore są na cukrzycę typu pierwszego.
Nasza fundacja ma na celu wsparcie rodziców takich jak ja, ponieważ nie uzyskałam takiego wsparcia od najbliższych.
Zajmujemy się szeroko pojętym spektrum autyzmu, a w szczególności otoczeniem osób w spektrum, czyli rodzicami, nauczycielami, specjalistami, babciami i dziadkami.
Klub Świadomych Rodziców zajmuje się tematem autyzmu, tak? I spotykamy się w gronie dwudziestokilkuosobowym.
Głównym założeniem oferowanego wsparcia terapeutycznego przez naszą fundację jest to, że rodzice realnie uczestniczą w zajęciach terapeutycznych, są na nich obecni.
Jest bardzo istotnym to, żeby podczas dzisiejszego spotkania tutaj Koalicji Organizacji Poradniczych mówić głośno o tym, jak bardzo potrzebne jest wsparcie takie poradnicze w zakresie zaopiekowania rodzica od strony dookoła diagnostycznej.
Dzisiaj jestem tutaj na spotkaniu, aby nawiązać znajomości, nawiązać relacje z innymi organizacjami.
To spotkanie dzisiaj jest spotkaniem sieciującym. Sieciujemy się, sieciujemy nie tylko siebie, ale też sieciujemy się do też ważnych ludzi wokół.
Koalicja jest dla nas również początkiem fajnej współpracy.
W takiej drużynie możemy zdziałać dużo dobrego.
Marzymy o stworzeniu bardzo praktycznego narzędzia, na które mogłoby służyć rodzicom.
Portal, wyszukiwarka, na której rodzice znajdą informacje dotyczące trudności swoich dzieci z niepełnosprawnością.
I pokazywała, w jaki sposób możemy też znaleźć odpowiedzi na nasze pytania.
Czyli jeżeli pojawia się problem, to jest takie miejsce, gdzie mogę wejść i ten problem rozwiązać.